Siemanko wszystkim na naszym kanale, moi drodzy, kochani widzowie. Dzisiaj mam dla was yy, specyficzny prezencik. Mianowicie mamy tutaj, jak kojarzycie, kojarzycie, zimne ognie Kometa. Yy, dwa złote za jedną sztukę. Wam wypakuję wszystkie. Już nie będę taki chamski. To są też petardy, pirotechnika. W Chińczyku można, nie powiem gdzie można kupić. Od Komety dostajemy dziesięć sztuk na jedną paczkę zimnych ogni. Chyba wszystko. Yy, takie za dwa złote. Teraz mamy taką pałeczkę, która ona się podpala. Możemy sobie czarować. No, mamy tego jeszcze dziewięć. Dość taka gramatura wielka, siarki. Yy, to są, słuchajcie, można z tego kalibry robić i naprawdę się bawić i o to ostro. Yy, tu jak są czarne, to się odpala i to się pali. Yy, takie petardki za dwa złote. Yy, tu mam, yy, tu mam coś dla was, yy, od, yy, dla, dla was, moi pracownicy Pirohitu. Zobaczcie, czytajcie. E, chyba odwrotnie. Dobrze. Dobra, koniec tego patrzenia. Koszt y, takich zimnych ogni dwa złote. Y, dobra, lecimy teraz dalej y, z rakietami. Rakieta y, dosyć zacna. Taka średnia już mia, y, ona była magazynkiem do Jorga. Y, a y, zaraz przejdziemy do tej największej, bo mam obok. E, ta rakieta jest y, tak słaba, ale na wietrze. E, tylko trzeba ją tak latać, słuchajcie, to jak ją latać, żeby ona tą, no jeszcze musiałem podpalać wtedy gramaturę. E, no i co? Tylko tyle. Byśmy mogli wydobyć taką siareczkę. Nie wiem, co to jest tam w środku. E, taka za trzy złote. Płacimy około trzech złotych za taką racę. Przejdziemy sobie teraz do na mojej nazwanej Jurge dwa kropka zero. Nie należy nas naśladować. E, e, koszt e, pięć złotych. E, cenę możemy odkleić chyba, nie? Zapamiętacie? pięć złotych? Chyba zapamiętacie. E, dobra, Jurge dwa kropka zero. Tak ją sobie nazwałem. Nie należy nas naśladować. E, no, bardziej zacna od tej, możemy sobie porównać, że o wiele większa ta Jurge dwa zero.
No nie to co takie małe szaj-, szajsiwo za dwa złote, no bo ja wszystko teraz zakupuję w sklepie pirotechnicznym. Proszę bardzo. No powiem ta-, wam, że taka pirotechnika zacna, zacna, naprawdę zacna. Ta pirotechnika teraz zacna, bo wszędzie, teraz jest pirotechnika w, yy, na całym świecie i w internecie. Właśnie chciałem te takie ruskie piłeczki chciałem właśnie sobie kupić za yy, dwa dziewięćdziesiąt trzy złote, sześć złotych, sześć dziewięćdziesiąt. No i dobra, to tak wygląda. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Chowamy sobie do pudełeczka. Chciałem wam jeszcze objaśnić y, o zimnych ogniach. Mianowicie one są bezpieczne, ale nie daj Boże jak... Yy, no nie, da, nie daj Boże jak damy... Gdzie ja mam ten telefon? Yy, na ładujący telefon. Wtedy pójdzie napięcie, wybuchnie, bo telefony ogólnie wybuchają. To jest mój ładujący się tele-, telefon. No i dobra. Koszt około dwóch złotych za jedną sztukę. Za dwie paczki płacimy cztery złote. Trzy paczki sześć złotych. cztery paczki. Pięć paczek to już osiem złotych. siedem paczek to już dziesięć złotych. To jeszcze ten drucik nam odstaje. I mamy ten pieces, pieces od, dostajemy od komety. Nie należy nas naśladować pod żadnym pozorem, bo no ja wam pokażę. No nie daj Boże, jak człowiek pod wpływem alkoholu nie wie, co to jest. Zaraz wam pokażę na jednym. To jest przestroga dla pirohitu naszego. Ogólnie tych, co oglądają. Nie daj Boże, jak sobie przykleimy tutaj e, petardę od komety, podpalimy i, i tak ten śrut właśnie będzie szedł i nam bardzo po, po, podrażni rękę. Będziemy mieć taką od ognia, to ten metal pewnie się przyklei, bo metal się przypala. Tak samo z siarką. No nie daj Boże, tak, bo to są takie petardy lątowe, taki lącik taki jakby. No i fajnie. Taki lącik, że trzymamy i wiecie, o co chodzi. W zimnych y, ogniach. Mianowicie No nie polecam, nie polecam tak źle robić, bo niedługo Sylwester, moje urodziny, mogę wam nagrać moje urodziny. Dzisiaj dostałem grubo, gruby hajs. Może na, tele, za tele, na telefon kupimy, może coś dla siebie kupię. Nie, nie chcę wam mówić, ale to najbardziej mi się podoba. To jest najbardziej bogatości, bogatości. No, komentarz zacna, zacna. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, jeżeli wam się spodobał odcinek, chcecie takich więcej, nie ma sprawy, dajcie suba, lajka i dziękuję i cześć. Yy, no i taka wielka rakiet, rakietucha nam się popsuła. Na razie i cześć. Chyba że ją naprawimy dość szybko, to przed zakończeniem. To ją naprawimy. No, dobra. Trzymajcie się, na razie i cześć. Nie należy, nie należy nas nasiladowaci. Yy, później będzie, będę, zrobię sobie zestaw sylwestrowy. Na razie i cześć.